Elo, z tej strony jak dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy grać w Minecraft. Nie pytajcie, jaka to nazwa, ale to jest Minecraft Nunu. Po prostu tak, to co mi pierwsze przyszło na myśl. Właśnie było to. Minecraft Nunu. Na razie sobie gdzieś pójdziemy, ok? Tylko tak, gramy na 1.17, ale jak widać właśnie bedrockowym, czyli nie wiem, ale nie będzie dużych cave'ów, więc o, widzę tam cave'a, przy którym możemy zacząć. Choć na wszelki wezmę trochę więcej drewna. No właśnie o tym mówiłem. Trochę ciemna ta jaskinia, ale jaskinie jak są ciemne. Tylko oczywiście musicie, nie musicie, ale chciałbym, bo widać. Ale spokojnie, już są wakacje, można odpoczywać i teraz będę częściej nagrywać, więc już spokojnie, już się na mnie nie gniewajcie. Choć filmik był kilka miesięcy? Nie, nie kilka miesięcy. Tak. No jakieś 2 miesiące, ale chodzi mi o to, że kilka to jest 3, a nie 2. Ale też potrzebuję trochę węgla, więc pokopię sobie go. Nie mam żelaza. To sobie cave'a wybrałem. Dobra, zarąbisty, dobra, biorę crafting. Piec potem sobie zrobię. Już się nie speedrunuję. Tylko gram na chillku. Dobrze. Proszę! Dobra.
Dobrze, mogę iść zabić krowę. Dobrze, dziękuję za dwa mięska. <gasps> Dobra, idę do tego, choć mam... Oczywiście gramy, nie gramy na zapisie ekwipunek. Jest! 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 <laughs> O ja pierdzielę. I sztabka miedzi, co? Ale mamy trójząb ludziska. Jaka to była, na to była szansa? To był jeden. Pierwszy w tej serii. Dobra, już wiem, jaki będzie ten tytuł odcinka. Ale cięcie muszę na chwilę. Bo jesteśmy po, musiałem trochę zjeść. I mamy ludziska dynię, więc jak... Dobrze, tam musimy iść, dobrze. Dobra, to wyruszamy w przygodę. Nie, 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 nie. Surowy kurczak jest useless. Za chwilę będziemy mieli na łóżko. Oczywiście już mamy tytuł odcinka. Napiszcie hashtag trójząb, jak ktoś dotrwał do tego momentu. Oczywiście, nie wiem, ale po prostu muszę to powtórzyć. Musicie zostawić łapkę w górę. Bo tak to mnie nie zmotywujecie, tylko bardziej pogorszycie sytuację. A naprawdę, jak patrzę na moich kolegów, to naprawdę jestem na wzwyż. Więc ale to wszystko przez was, no bo tak to nie miałbym kanału praktycznie. Wy, nie wiem, no komuś udostępniacie, wy komuś, to wy wszystko robicie na tym kanale, ja tylko nagrywam. Ja nic nie robię. Ja tylko nagrywam. A wy załatwiacie wszystko sprawami łapkami. Oczywiście mój rekordowy film Cat Jump. 12 łapek w górę, ludzie. I przez ten film ja wiem, że wy możecie. 300 wyświetleń na dodatek. Ja wiem, że wy możecie. A nie, że wy nie możecie, kurde. No ludzie. Naprawdę.
Jakbyście na przykład udostępniali to innym, to wyobraźcie sobie, jakim by miał zasięg, ile bym miał subskrypcji, bym miał 2 razy więcej subskrypcji. A jak nie chcecie, żebym się rozwijał, no to kurde, mój problem, a nie wasz. Dobra. To żelazo się przepali, kończymy odcinek, bo odcinki muszą być takie krótkie, bo gigabajty. A nie, następny odcinek będzie dłuższy, spokojnie. O, następny odcinek pojawi się w sobotę, z tej samej serii oczywiście. Oczywiście, jak komuś to nie przeszkadza, nie? A w wakacje będzie się co dwa lub nawet codziennie będą się pojawiać filmy. Więc nie wiem, dla was to może być OP, nie wiem, no. Jak lubicie, jak ktoś lubi moje filmy, no to oczywiście, dla niego to jest stonks. Ja naprawdę, no serio teraz mówię, zostawcie tą łapkę w górę. Zostawcie, no, kurde, ludzie. O, naprawdę, no. Kurde, no i... Wiecie, ile ja filmów nagrałem? Chyba mam 64 filmów na tym kanale. I ty nadal nie subskrybujesz. No, chłopie. Tak to my się nie dogadamy. I tak teraz mówię do ciebie. Do ciebie, tym, który siedzi przed ekranem. A jak oczywiście subskrybujesz, to pozdro. Ja niestety YouTube mi nie wyświetla, kto mi zasubskrybował, a kto nie. Może tak już. Dobrze. O ile będziecie naprawdę bardzo dobrzy, to naprawdę możemy zdziałać bardzo dużo i nawet... I proszę, do końca lata wbijmy te 30 subów. A jak wbijemy na 40, to nie wiem, co ja zrobię, no. W tej serii to bym miał już diaksowy set. <laughs> Co? No 3 miesiące, Julek. Naprawdę. Bardzo dużo czasu. Nie no, nie tak mało, no, nie tak dużo, no. <laughs> Wiecie, co ja zrobię, ludziska? Że podskoczę i będę żelazny. Czekajcie, tylko muszę sobie nad sobą blok wykopać. Dobrze. Patrzcie. Zobaczycie zaraz moc. Moc dupy. Okej, let's go! Mamy już cały żelazny set i na tym właśnie chyba skończymy, ludziska. Dobrze, jak na pierwszy odcinek bardzo dobrze. Mamy trójząb! Wolololo! Dobra. Wolo, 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 wolo. Dobrze. Więc to by było dzisiaj na tyle, więc elo i pa!